Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku chciałbym pogawędzić nieco o jednym z największych przekrętów w świecie influ. Mowa bowiem o irańskim Hulku. Zapraszam. Bohater dzisiejszego odcinka wygląda na zdjęciu jak żywcem wyciągnięty z jakiegoś komiksu Marvela. Taki Kingpin w wersji dla przykokszonych i po minie widać, że zdecydowanie jest to czarny charakter, który planuje przejąć kontrolę nad światem.
Sacrifices must be made.
Podobnie jak i Hulk posiada niewiarygodne pokłady nadludzkiej siły i jak wygląda, każdy widzi. Brakuje mu tylko zielonego koloru, lecz niestety w rzeczywistości przypomina on bardziej Shreka niż Hulka, ale o tym potem. Jak mówi nam Wikipedia, Sayad Khabhiri, bo tak mu na imię, to irański kulturysta i praktykujący mieszane sztuki walki. Jak więc Irańczyk zdobył tak dużą popularność w sieci? Ano właśnie dodając zdjęcia w eter, w których pręży swoje muskuły i na Boga, chyba znaczna część internautów, patrząc na jego masę, powiedziała sobie podświadomie: wow, ale chłop ma geny. Ma też niezłego gościa, co zna się na Photoshopie, no i właśnie. Przede wszystkim, co trzeba podkreślić grubą linią, o Irańczyku zrobiło się bardzo głośno, bardzo, bardzo głośno na całym świecie i poza nim. Nie było gówno youtubera w Ameryce typu Planeta Faktów czy Topowa Dycha, która nie dałaby na świecznik tego człowieka. Jego zdjęcia szlajały się wręcz wszędzie, a większość z filmów na jego temat stawała się niemałymi wiralami. I w sumie jestem pewien, że nawet jeżeli nie jesteście zbytnio obeznani w temacie, to gdzieś ta gigantyczna sylwetka na pewno wam się o oczy obiła. I teraz tak, sam osobiście od razu wiedziałem, że to Photoshop, bo po pierwsze, każde, dosłownie każde zdjęcie zostało wykonane na jednolitym tle, na tle nieba, jakiejś ściany jednego koloru, wiecie, o czym mowa. Tak wykonane zdjęcie jest dużo łatwiej przerobić w taki sposób, by wyglądało na autentyczne. Do tego te zdjęcia były robione z takiej perspektywy, która, wiecie, dodaje nam spokojnie plus pięćdziesiąt z tej masy mięśniowej. Po drugie, nigdy w zasadzie nie pojawił się w sieci filmik ukazujący jego sylwetkę. Było parę, gdzie napinał bicka i nic poza tym. To jest, wiecie, jeżeli pół internetu ubiega się, by zobaczyć, czy irański Hulk wygląda tak jak na zdjęciach, to wypadałoby w końcu to zrobić. Dać koledze kamerę, by nakręcił jakiegoś vloga, by było widać Hulka w całej okazałości. I tutaj chyba nasz kolega wykorzystał zaistniałą sytuację i starał się raczej trzymać z dala od fleszy kamer. Jego profil na Instagramie z dnia na dzień obserwowało coraz to więcej osób, a kontrakty na walkę wpadały do Sayada częściej niż udka z K F C, który tak bardzo wielbił. Po trzecie i co najważniejsze, nawet jeżeli większość ludzi wiedziała, że facet jest jedynie jednym wielkim fejkiem i niemożliwym jest, żeby tak wyglądał, to wciąż nie wiadomo, jak bardzo te zdjęcia były przerobione, nie wiadomo było o tej personie w zasadzie nic. Jakoś trzy lata temu sam Irańczyk dostał propozycję walki na Fame M M A. Doznał tego zaszczytu, by spotkać się z włodarstwem i porozmawiać w cztery oczy. W sieci do dziś jest vlog z tego przedsięwzięcia i tutaj znowu nie ma praktycznie żadnego porządnego ujęcia przy stole, jak robią sobie zdjęcie, cokolwiek. Tak jakby Sayad sam odgórnie nie pozwalał siebie kamerować z różnych perspektyw. I fakt, dla niego to na plus. Jakby nagle wyszło, że wiecie, nie jest taki duży, to cały czar irańskiego Hulka by prysł. Żadnej oferty walki by nie dostał. Tak wiecie, żeby wciąż był tym jednym wielkim znakiem zapytania, który ma zaskoczyć w dobrym momencie. Tak Fame M M A trąbiło o tym wydarzeniu i do wydarzenia finalnie nie doszło. Doszły mnie słuchy, że kwota za wystąpienie wykraczała poza zdrowy rozsądek i Ostatnio nawet pojawił się wywiad, w którym Wojtek porusza temat Irańczyka. Powiedział, że wyglądał jak Boxdel i chyba szkoda zachodu na typa.
E, ale powiedz mi tylko tak, bo mówiło się o dwóch osobach, które Fame mogłyby zawalczyć. Jest to irański Hulk, ty mówisz, że go sprowadzisz. Czy jest szansa na to?
Nie. On wygląda jak grubas mały.
Nie ma szans.
To jest taki Boxdel rok temu niższy o pięć centymetrów i cięższy o trzydzieści kilo.
Czyli nie będzie go.
Nie, on się nie umie w ogóle bić. To jest mistyfikacja i fotomontaż. Ja pojechałem do Iranu z Rafałem, jak go zobaczyliśmy, to, to z krzesła prawie spadliśmy. Coś tam potem myśleliśmy, że a może jednak jest duży, na filmie może fajnie wygląda, może go wziąć i tak zrobi wrażenie, ale z drugiej strony potem przeanalizowaliśmy to, no i gość jest po prostu grubasem.
Ale internauci z całego świata wciąż domagali się walki Irańczyka. Powiem więcej, niektórzy chyba dalej wierzyli w jego nadludzkie wymiary i nadprzyrodzoną siłę. Pojawiła się w sieci informacja o jego pojedynku z Martinem Fordem, który w przeciwieństwie do niego na serio jest dwumetrowym gigantem olbrzymem. Wszyscy nie mogli doczekać się pierwszego face to face. Zresztą spójrzcie tylko na to zdjęcie, wydawałoby się, że jest to starcie niemalże idealne. Do face to face doszło i teraz po kolei. Jak państwo już zdążyli zauważyć, nasz Hulk trochę zszedł z tonu i wygląda przy Martinie troszkę jak taki młodszy braciszek, któremu starszy zarąbał Pringlesy. Napiął się jak plandeka i poważnie. Ja wiem, że przy dwumetrowym Martinie każdy z nas wyglądałby komicznie, ale kurde, facet przez parę lat budował swój wizerunek na fejku. Nawet mu do głowy nie przyszło, żeby zacząć pakować, bo to chyba logiczne, że jak pokaże się przed kamerami w takim stanie ulaństwości, to nici z całego expa, ale nie. Pomyślicie, może nas zaskoczy swoimi umiejętnościami, może powie coś zaskakującego. Nope. Irańczyk chciał się przykozaczyć, a Martin nawet się nie spociwszy odepchnął baloniastego na dwa metry. I to serio wyglądało, jakby nie użył przy tym nic siły. Zobaczmy to jeszcze raz. No nasz Hulk ewidentnie obsrał zbroję, a jego pewność siebie spadła o dziesięć leveli. Spójrzcie tylko na jego minę. Ale żeby podkręcić atmosferę, poprosili zawodników o jeszcze jedno spojrzenie sobie w oczy. Pomyślicie, nie da się bardziej już skompromitować. Da się. I to dopiero początek. Hulk rzucił się na Martina, a ten rzucił nim jak kulą do kręgli i nawet nie chcę wiedzieć, co by z nim było, gdyby nie to grono ludzi wokół nich. Wyglądał jak taki typowy szkolny grubcio, który znęcał się nad słabszymi w szkole, a jak podszedł do niego klasowy Superman z trzeciej B, to zesrał się na różowo. W sieci pojawił się wywiad z trzydziestolatkiem, który opowiedział o swoich problemach związanych z tą aferą. Jak twierdzi, rodzina się go wyrzekła i tutaj cytuję. Nie mogę dodzwonić się do rodziny. Kiedy wróciłem do Iranu, nie poszedłem do nich. Nie mogę, nie mogę rozmawiać z ojcem. Kiedy rozmawiałem z matką, powiedziała mi, osoba, którą widziałam na filmie, to nie był mój syn. Mój syn jest o wiele, o wiele silniejszy niż on. Coś mnie w sercu boli. Kiedy ktoś nie może porozmawiać ze swoją rodziną, straciłem dumę. Jak mogę odpoczywać? Ja osobiście czuję się bardzo źle. Nie mogę spać, ale biorę tabletki nasenne. Powiedział ze łzami w oczach. Koniec cytatu.
I można by teraz wziąć naszego bulbaska pod kocyk i tulić wieczorkami, ale nie. Facet ewidentnie zrobił wszystkich w ciula, a teraz mazga i próbuje wziąć ludzi na litość. No ale dostał w końcu walkę. Za Chiny ludowe nie wiem z kim i jako poważny redaktor powinienem to sprawdzić, ale jeśli mam być z wami szczery, wali mnie to. Wymiana spojrzeń obydwu panów niestety znowu wyszła na minus dla naszego fake Arnolda, a całe wydarzenie już nie budziło takiego zainteresowania co walka z Fordem. Właściwie była to ostatnia szansa na podbudowanie jakiegoś swojego wizerunku. Niestety, w trakcie walki Irańczyk nie pokazał nic. Kompletnie nic. Przyturlał się parę razy po ringu, a całość batalii jest jedną wielką kompromitacją. On nawet jednego ciosu nie zadał poprawnie. Kurde ludzie, czy jak gada o tobie cały świat, jesteś na świeczniku praktycznie każdego, to czy nie warto dać siebie stu pięćdziesięciu procent i rozgromić rywala jak dziecko z piaskownicy? Przecież to była jego ostatnia szansa na podratowanie się. Ten facet jedyne co pokazał, że brak mu charakteru i nic dziwnego, że własna rodzina przestała odbierać od niego telefony. Czasami mam wrażenie, że sam mógłbym wejść i skopać dupę temu pseudo-Hulkowi, a przypominam, ważę siedemdziesiąt dwa kilo, a jedyny sport, jaki towarzyszy memu sercu, to pięć kilometrów porannej zaprawy, żeby mnie plecy nie bolały. Mógł zdobyć cały wszechświat, nie zdobył nic. Na jego miejscu zrobiłbym sobie konto na TikToku i streamował jakieś gierki. Przynajmniej tyle by mi pozostało po tej złej sławie. Na jego Instagramie jakiś czas temu było grubo ponad jeden milion obserwujących. Gdy oglądasz ten film, liczba ta spadła już do dziewięćset dziewięćdziesięciu tysięcy, a żadna poważna federacja nigdy więcej nie zgłosi się do Irańczyka.